Halo, halo, cześć, dzień dobry, witajcie, witam Was bardzo serdecznie na już piątym spotkaniu przeznaczonym dla nauczycieli i lektorów pracujących na podręcznikach National Geographic Learning. Ja szybko tylko powtórzę, że nazywam się Ola Marchwian, tak mówi ten napis o tutaj na dole. I bardzo miło mi Was gościć już po raz piąty. Piąty raz to oznacza, że no to już w zasadzie półmetek, więc jeśli jesteście od samego początku, to świetnie, cieszę się bardzo. Jeśli jesteście pierwszy raz, to też fajnie, wpadnijcie koniecznie albo na YouTube National Geographic, albo na fanpage i obejrzyjcie również poprzednie odcinki. Obiecuję, że znajdziecie tam mnóstwo fajnych inspiracji. A dzisiejsze spotkanie, jak już pewnie zauważyliście, nie do końca jest live. Niestety dopadły mnie nieprzewidziane okoliczności, więc dzisiejsze spotkanie nagrałam dla Was wcześniej, ale spokojnie, to nic nie zmienia. Nadal możecie komentować, możecie zadawać pytania, ja w wolnej chwili sobie na nie zerknę i postaram się Waszą ciekawość zaspokoić. Więc również komentujcie tak, jakby to było na żywo. Ja się postaram tak, jakby to było na żywo też to spotkanie dzisiejsze poprowadzić. Może mniej będę mówiła o live, więcej o spotkaniu. Dzisiaj będziemy natomiast rozmawiać o readingach. Readingach w kontekście Young Learners, czyli naszych najmłodszych uczniów. Wydaje mi się, że to jest taki temat, który dosyć ciężko ugryźć, no bo jakby nie było, ten tekst trzeba przeczytać. Więc postaram się pokazać Wam dzisiaj pomysły, w jaki sposób z tymi najmłodszymi uczniami, którzy tak naprawdę dopiero niedawno zaczęli czytać nieco dłuższe teksty, jak z nimi ugryźć sam w ogóle temat przeczytania tekstu w fajny, atrakcyjny sposób, ale też późniejszej pracy z tym tekstem. Więc mam nadzieję, że moje 6 pomysłów, które dla Was przygotowałam, Wam się spodobają i Wam się przydadzą. Wybrałam dla Was taki mój personal best of the best. Wręcz mam rzeczy, z których sama korzystam, których sama używam. Więc jestem przekonana, że jeśli już spróbujecie, to Wam się sprawdzi. Więc dajcie szansę sobie i swoim uczniom. Wiem, że sporo z Was teraz funkcjonuje w systemie online, więc postaram się też mówić, w jaki sposób możecie te pomysły, które nie ukrywam, stworzone zostały dla mnie, przeze mnie na potrzeby zajęć stacjonarnych, w jaki sposób możemy spróbować przenieść je do online'u. Większość z nich będzie się dało, chyba mam dwa tylko takie, które mogą być problematyczne, ale może wy wymyślicie jakiś fajny sposób, wtedy koniecznie zostawcie komentarz i podzielcie się swoim pomysłem. To co? Zaczynamy. Jak zwykle postaram zmieścić się w pół godziny, mimo że jest to nagranie, to myślę, że i tak będzie to ważne. No i słuchajcie, pierwszy pomysł, który dla Was mam na czytanie, To tak zwane czytanie synchroniczne. Co jakiś czas ja przypominam ten pomysł i moim lektorom, i on mi się przypomina, i on za każdym razem wychodzi rzeczywiście rewelacyjnie. Od razu mówię, że nie wyjdzie Wam fajnie, jeśli będziecie chcieli go powtarzać co miesiąc, bo bardzo szybko się Waszym uczniom znudzi. Natomiast jeśli zastosujecie go raz na jakiś czas, to jest taka perełeczka. Co będzie Wam potrzebne? Będzie Wam potrzebny tekst z podręcznika, który sobie przepiszecie. Ja sobie przygotowałam tekst akurat z podręcznika Our World 3, żeby było ciekawiej. Właśnie dzisiaj przygotowując się do live'a zorientowałam się, że wypadł z drugiej edycji, ale myślę, że to nie szkodzi, bo oczywiście zastosujecie to ćwiczenie do każdego możliwego tekstu, który znajdziecie, byle nie był tylko zbyt długi. No i zobaczcie, taki większy zrobimy. Ja sobie przepisałam ten tekst na komputerze i stworzyłam kilka wersji. W każdej z tych wersji pojawią się luki. W każdej kolejnej wersji tych luk jest coraz więcej. Wrzuciłam Wam tutaj na slajd 3, ale ja na swoim mam ich 5. I tych luk się pojawia coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Robi się to bardzo prosto, po prostu piszecie raz tekst, wyciągacie luki, kopiujecie go, dokładacie luki, kopiujecie znowu, dokładacie luki i drukujecie. Proponuję Wam wydrukować w formacie A3. Ja tak sobie właśnie zrobiłam, zobaczcie, mam dużą płachtę papieru. Spięłam sobie te moje kartki, mam nadzieję, że widać, od góry zszywkami, po to, żeby móc je przewracać do góry. I zobaczcie, na czym polega zadanie. Będę prosiła moich uczniów, żeby przeczytali ten tekst synchronicznie, czyli wszyscy razem w jednym tempie, głośno razem czytamy. Dlatego mam taki duży. Przeczytaliśmy raz, wyjaśniliśmy sobie ewentualne nieścisłości. I co robię? Obracam moje kartki i proszę moich uczniów, żeby ponownie przeczytali ten tekst, ale żeby wspólnymi siłami wypełnili luki. W tym pierwszym warto wyciągnąć takie słówka, które są dosyć oczywiste, takie dosyć proste, raczej nie te podchwytliwe jeszcze. No i znowu czytamy. Będziecie zdziwieni, gwarantuję, jak dobrze waszym uczniom pójdzie wypełnienie luk w trakcie czytania. Przeczytaliśmy. Ok, congrats. Lecimy dalej. Tu mamy więcej luk. I znowu proszę moich uczniów, żeby wspólnymi siłami, czytając wszyscy razem głośno, wypełniali luki. Poszło dobrze? No to jazda. Mamy ich jeszcze więcej. Zwykle ja kończę na takiej czwartej, bo to zaczyna być po prostu już też nudne i monotonne. Natomiast nie ukrywam, że przygotowanych mam 5. Na wypadek, gdybym trafiła na grupę tak zwanych harpaganów, którzy po prostu zechcą pociągnąć. I uwierzcie mi, trafiłam na grupę, które pociągnęły ten cały tekst, wypełniając go w trakcie czytania.
Świetne ćwiczenie, co zyskujecie przede wszystkim to, że czytacie tekst kilkukrotnie i dzieciaki same się uczą słówek. Fantastycznie struktury z tego tekstu wchodzą im do głowy, no bo przeczytali je kilka razy i musieli odtworzyć je z pamięci. Plus jest moc grupy, a moc grupy zawsze, zawsze, ale to zawsze pomaga. Do przygotowania w 10 minut, naprawdę to takim porywem 10 minut. Ja co roku wykorzystuję i akurat zawsze na tym tekście i właśnie rozczarowało mnie bardzo, że ten tekst wypadł, bo był bardzo fajny. Będę musiała sobie dla Our World 3 przygotować nową wersję chyba w unicie 8. Spróbujcie koniecznie, jestem przekonana, że Wam się spodoba. Jeśli natomiast macie uczniów, którzy jeszcze tak super płynnie nie czytają, to ja oczywiście też coś dla Was mam. Mianowicie mam dla Was czytankowe Hot Potato. O Hot Potato już parę razy, nie, chyba Wam nie opowiadałam. Opowiadałam Wam o kapuście. Kapusta to jest ta magiczna rzecz. Pamiętacie? Na pierwszym live'ie pokazywałam Wam, jak można ją wykorzystać do takich ruchowych, gramatycznych zabaw. A tym razem ja sobie przepisałam na tą kapustę tekst. I tak jak widzicie na slajdzie, na każdej kartce napisałam jedną linijkę z tekstu, jedno zdanie. Jak było trochę krótsze zdanie, dopisałam dwa zdania, tak żeby to się w miarę sklejało i zwinęłam sobie to w moją fajną kapuchę. Warto zwrócić uwagę, żeby złożyć dobrze, <laughs> w dobrej kolejności. I co robimy? Gramy w Hot Potato. Jeśli nie znacie Hot Potato, to czas najwyższy. Jest to po prostu stoper gra, w której podajemy sobie kulkę, możemy sobie podawać w kole, możemy kto do kogo, to już będzie wasza zupełnie inicjatywa. I osoba, na której potato wybuchnie, w mojej grze otwiera jedną z kartek. I teraz zobaczcie, na moich kartkach, różnym, ładnym, kolorowym, są napisane poszczególne zdania z czytanki. Osoba, która odwija, czyta to pierwsze. Zwykle proszę też, żebyśmy potem chórem sobie ładnie powtórzyli. Ja biorę tą kartkę, kładę sobie ją na kolanach zwykle i gramy kolejną rundę. Znowu potato wybuchło, dużo radości, prawdopodobnie na innej osobie, często na mnie. Takie życie. I znowu otwieramy kolejną. Mamy kolejne zdanie z czytanki, ale co robimy? Żeby nie zapomnieć tego wszystkiego, co tam się wydarzyło, to ja zwykle proszę osobę, na której wybuchło, żeby przeczytała to drugie zdanie i wracamy do samego początku, czyli ona przeczytała, oddaje mi kartkę i lecimy od początku wszyscy razem. Pierwsze zdanie, drugie zdanie. Jakby łączymy sobie, doklejamy kolejne puzzle. Znowu kilkukrotnie przeczytamy, zobaczcie wszyscy tak naprawdę tą czytankę. Jest element rywalizacji, możecie tam dawać punkty, chociaż ja zwykle tego nie robię, bo Mam wrażenie, że wtedy dzieciaki mocniej skupiają się na punktach niż na tym, żeby rzeczywiście tutaj coś mi czytać. Czytamy, powtarzamy i uwierzcie mi, oni całkiem sporo z tego kumają. Treść jest też na tyle krótka, tutaj może to niebieskie nie bardzo widać. Widzicie? Mam tutaj dosłownie look at this man, is he real? To jest tekst z Luka jedyneczki, czyli z tego pierwszego naprawdę dla tych najmłodszych peciaków, które są w drugiej mniej więcej klasie, przynajmniej u nas tak funkcjonuje to, więc oni sobie bez problemu z takim zdaniem poradzą, a dłuższy tekst często już przysparza im więcej trudności, pod tym względem, że po prostu nie chcą czytać tych dłuższych tekstów, bo troszkę ich przerażają. Więc spróbujcie, ten patent jest naprawdę świetny. Spróbujcie tylko nie mieć zbyt długiego tekstu. Zbyt długi tekst sprawi, że będziecie mieli taką ogromną kulę i to może do końca nie wyjść, więc wtedy albo więcej piszecie na kartkach, macie po prostu dłuższe fragmenty, albo na przykład dzielicie sobie ten tekst na mniejsze części. Że do wypróbowania. Ja polecam, to jest jeden z moich ulubionych sposobów na czytankowe hot potato i nie znalazłam grupy, w której by mi się to nie sprawdziło. Kolejny, okej, to były te, zanim przejdę do kolejnych pomysłów, to jeszcze tylko wam powiem, że to były te dwa pomysły, które dosyć trudno będzie Wam przenieść do online'u, bo i czytanie synchroniczne przy wszystkich lagach i tak dalej, małych kamerkach raczej Wam nie wyjdzie. Natomiast hot potato, możemy coś kombinować, popróbować. Wszystkie kolejne już będą dużo, dużo prostsze do przeniesienia w online. Te sobie zachowajcie na czas powrotu na zajęcia stacjonarne. I kolejnym trzecim pomysłem będzie znany wszystkim świetnie memory. Memory w formie true false. I zrobiłam Wam fotkę tego, jak to może wyglądać. Spójrzcie, mam tekst. Tekst jest akurat z Luka 4, czyli już takiego podręcznika dla dzieciaków w czwartej, piątej klasie, w zależności jak u Was to idzie. I ja sobie z tej czytanki, akurat o Dubaju, wyciągnęłam zdania. Napisałam sobie na karteczkach, nawet zalaminowałam je dla Was tym razem, chociaż ostatnio bardzo rzadko to robię. Niektóre z tych zdań przekształciłam tak, żeby były fałszywe, pozostałe zostawiłam prawdziwe. Mam tych zdań akurat z tej czytanki 10. Oprócz tego mam buźki wesołe i buźki smutne. Buźki wesołe łączą się ze zdaniami, które są prawdziwe. Buźki smutne łączą się z zdaniami, które są fałszywe. No i teraz jeśli dobrze kminicie, a myślę, że większość z Was już sobie to wykminiła, gramy w memory. Czyli najpierw czytamy tekst, a później jako follow-up do tego gramy w memo. Parą będzie zdanie prawdziwe z wesołą buźką, tak jak jest na tej drugiej ilustracji. To będzie para, którą uczeń może sobie zabrać.
Więc trzeba będzie wykminić, gdzie są buźki wesołe, gdzie są buźki smutne, no i które zdania później będą prawdziwe, które fałszywe. Więc to jest takie memory w formie follow-upu do readingu, które fajnie się sprawdza w starszych grupach, wymaga troszkę pokombinowania, wymaga czytania, głębszego przetwarzania. Chodzi naprawdę, naprawdę fajnie. Super się sprawdza. Kiedyś robiłam też memory w formie po prostu podzielonych zdań z readingu. Też się sprawdzało, chociaż było nieco trudniejsze i ciężko było bardzo jednoznacznie te zdania podzielić. Ale da się zrobić, też to kiedyś stosowałam, więc pamiętajcie też o tak prostych rozwiązaniach jak właśnie memory. Możecie to z łatwością przenieść na online, na przykład tworząc sobie po prostu grę memory, chociażby na WordWallu, dosłownie na tej samej zasadzie, gdzie parą będzie na przykład true i uśmiechnięta buźka razem ze zdaniem, które będzie prawdziwe. Możecie grać wtedy w to razem albo jako zadanie indywidualne, czy też w podgrupach. Także tu bez większego problemu. Następny pomysł, który dla Was mam, tak, to jest mój evergreen. Pomysł, który zawsze się pojawia u mnie, jak muszę wejść na zastępstwo szybko i nie mam nic za dużo przygotowane, bo można go zrobić bardzo szybko. Będzie to uzupełnienie luk z ruchowym twistem, czyli coś, co ja bardzo lubię, już trochę mnie poznaliście i ten ruch się, wiecie, że się często pojawia. Potrzebuję tutaj tekstu znów. Akurat sobie wybrałam tekst z Our World 3 i jest to Amazing Animal Senses, w ogóle fantastyczny, fantastyczny tekst. Co zrobiłam znów? Ja akurat go sobie przepisałam i wyciągnęłam z niego słówka, które mnie najbardziej interesowały. Słówka akurat tutaj były głównie senses, ale też jakieś takie dodatkowe, które służyły mi troszeczkę jako zmyłki. I te słówka ja sobie przerzuciłam na karteczki. Karteczki w dwóch zestawach, jedno fioletowe, drugie szare, ale jest na nich dokładnie to samo, czyli po prostu mam zrobione podwójny komplet. Dlatego, że ja teraz moich uczniów podzielę na dwie drużyny. Najpierw sobie wszyscy wspólnie ten tekst przeczytamy w podręczniku, omówimy ewentualne trudności. Następnie ja mam wydrukowane w dwóch egzemplarzach ten tekst. Znowu mam akurat w A3, bo takie mam też możliwości, że mogę w A3 wydrukować. Jeśli nie macie, możecie mieć jak najbardziej w A4 albo po prostu przepisany. Tu problemu nie będzie. Moje karteczki, które, uwaga, pochowałam po sali, poprzyklejałam, wiecie, blutakiem pod stół, pod krzesło, za tablicę. Jeśli jesteście okropni, tak jak ja, możecie porozwieszać w całej szkole, żeby dzieciaki rzeczywiście miały wyzwanie do szukania. No i teraz co? Podzieliłam moich uczniów na dwie drużyny. Jedna dostaje kolor fioletowy, druga kolor szary do znalezienia. Żeby nie było za łatwo, możecie narzucić, że jedna drużyna tylko szuka, a druga drużyna tylko wpisuje karteczki. Ja czasem jeszcze utrudniam zadanie i W ramach drużyny wyznaczam zadania. Mianowicie jest drużyna, która szuka, ale kiedy znajdzie karteczkę, przekazuje jednej osobie, co było napisane na tej karteczce, czyli nie karteczkę, ale tylko musi powiedzieć, że na przykład było to, tak jak tutaj mam restaurant. Ta osoba, która usłyszała ten restaurant, biegnie do tej osoby, która jest przy tablicy i chce zapisać to słowo, podaje jej restaurant, a ona dopiero musi znaleźć, że to restaurant będzie w tekście i wpisać w poprawnym miejscu. Zrobić taka sztafeta, bardzo dużo emocji. No i oczywiście drużyna, która skończy pierwsza, wygrywa. Fajna sprawa, naprawdę wypróbujcie. Czy w takiej wersji uproszczonej, że po prostu tych karteczek szukamy i wpisujemy, czy w wersji właśnie utrudnionej, że członkowie drużyn dostają jakieś swoje określone role. Zawsze naprawdę wychodzi fajnie, jest dużo śmiechu. Kiedyś robiłam też taki twist, który był mega popularny, mianowicie zapisywałam te słówka i nawet znalazłam dzisiaj, szukałam dla was kolorowego papieru, na takich, zobaczcie, popcornikach. Ja je wycinałam, dopisałam słówka i uwaga, ukrywałam te popcorniki w pudełku z popcornem. I znowu jedna osoba musiała w tym popcornie szukać tego jednego słówka, rozwinąć je, podać drugiej osobie, która biegła z tym słówkiem w głowie, do osoby przy tablicy na drugim końcu sali, która to dopiero wpisywała słówko do tekstu. Na koniec oczywiście teksty trzeba sprawdzić, porównać i wtedy się okazuje, która drużyna naprawdę wygrała. Także kombinujcie, myślę, że waszym uczniom się zdecydowanie spodoba. Znów fajnie, żeby tekst nie był zbyt długi, ale też taki, którym wyciągniecie odpowiednie słówka, nie? Żeby też było dosyć ciekawie. Da się zrobić to w online. Niestety nie będzie to tak spektakularne, ale zdecydowanie jest to do zrobienia. I wymyśliłam sobie, że możecie na przykład podzielić uczniów na dwie drużyny, wysłać ich do escape roomów, do breakout roomów, przepraszam, <laughs> nie do escape roomów, do breakout roomów i ukryć słówka w jakiejś grze. Na przykład w takich kartach do odkrycia albo w puzzlach, ostatnio Wam pokazywałam I am Puzzle. Jak najbardziej możemy spróbować sobie coś tam poukrywać. I link dostaje na przykład tylko część grupy do tego. Więc znowu część grupy będzie odkrywała, szukała tych słówek, podawała w swojej podgrupie reszcie, która będzie musiała je wpisać do tekstu. Do pokombinowania, do zrobienia. Nie wiem, na ile będzie to atrakcyjne, nie wypróbowałam tego, ale Wy wypróbujcie i możecie jak najbardziej zostawić komentarz, czy to się udało. Uff, aż się zawiesiłam, słuchajcie, zapowietrzyłam. O, to będzie dobre słowo. Pozwólcie, że wezmę sobie łyka z firmowego kubka.
Jako że nagrywam w domu, nie mam mojej wspaniałej, wielkiej, olbrzymiej ścianki, tylko szare zasłony, więc przynajmniej wykopałam kubek. Mam nadzieję, że dziewczyny z NGL mi wybaczą. Kolejny pomysł, który chcę Wam pokazać, jest też jednym z moich ulubionych i bez żadnego problemu uda Wam się go zrobić w online. I to wypróbowałam akurat. Sprawdziło mi się rewelacyjnie, dlatego myślę, że Wam też. Wypróbowałam sobie na podręczniku, na tekście, który był w podręczniku w Our World 4, czyli to jest taka piąta, szósta klasa, w zależności od tego, jak swoich uczniów przydzielacie do podręczników. U nas głównie piąta. Tekst Why Do We Sneeze? Bardzo ciekawy, ale też dosyć trudny. I co ja sobie uczyniłam? Jak widzicie, mam tutaj tekst, w którym zrobiłam sobie alternatywy. I na przykład zamiast cold wpisałam sobie rush. Zamiast nose wpisałam sobie throat, zamiast germs wpisałam bacteria. Po prostu podmieniłam sobie słówka na potencjalnie podobne, ale nie występujące w tekście. I znów będzie to rodzaj follow-upu do przeczytanego tekstu. Fajnie mi się sprawdzało, kiedy robiliśmy to na przykład tydzień po tym, kiedy go przerobiliśmy. Ale oczywiście możecie sobie tym dowolnie sterować. Co robię? To jest moje, nie pokazuję tego absolutnie moim uczniom. Moi uczniowie patrzą w podręcznik tylko na swoją stronę z tekstem. Ja czytam, ale czytam moją zmienioną wersję. Czyli nie czytam, że when you've got a cold, tylko czytam when you've got a rush. I zadaniem moich uczniów jest wychwycić błędy i w momencie, kiedy ten błąd słyszą, jest zareagować w jakiś sposób. I to będzie zależało od Was, <laughs> w jaki sposób uczniowie będą reagować. Ja na zajęciach stacjonarnych bardzo często mam takie, wiecie, urodzinowe albo gwizdki kiedyś mieliśmy, ale gwizdki bardzo szybko wyszły, bo nie dało się funkcjonować w innych salach. Może to być klaśnięcie, to może być jakiś, nie wiem, podskok, to może być jakieś tam uderzenie, to może być jakieś uuu, cokolwiek, co wymyślicie. W każdym razie sygnał dźwiękowy bądź ruchowy, który będzie w stanie pokazać, że jest błąd. Wyjdzie bardzo fajnie w online, naprawdę wyjdzie fajnie. Moi uczniowie mieli za zadanie klasnąć, a w innej grupie robiłam tak, że po prostu poprosiłam ich, żeby przygotowali, że w momencie, kiedy słyszą błąd, mają podnieść swoją książkę do góry. No ja na kamerkach wtedy widzę. Oczywiście w momencie, kiedy oni słyszą błąd, poprawiamy sobie, omówią mi, co powinno być i lecimy dalej.
Warto tylko nie przerywać, jak czytacie w połowie zdania, tylko dojechać zdanie do końca i dopiero wtedy pytać o to, co ich zdaniem było źle. Mamy tutaj element czytania ze zrozumieniem, element wychwytywania, element słownictwa, bo zobaczcie, ja sobie wprowadziłam dodatkowe słówka, które mogły, ale niekoniecznie musiały być wcześniej przez nas poznane. Sprawdza mi się absolutnie za każdym razem, <laughs> naprawdę. Wychodzi bardzo fajnie. Jedyne, co musicie przygotować, to tak naprawdę ta karteczka, czyli przygotować sobie wersję alternatywną, ale jeśli jesteście dobrzy w improwizowaniu, no to jestem przekonana, <laughs> że wyjdzie Wam to po prostu tak na bieżąco. Chociaż uwaga, bo jeśli macie tak jak ja, no to czasem po prostu w oczach widać, nie? Jest takie bardzo mocne skupienie, że po prostu myślę, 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 czytam, czytam, czytam i nagle no. Dlatego warto mieć wcześniej przygotowany, zajmie Wam to 5 minut, a zabawa jest naprawdę przednia i bardzo fajne przetwarzanie tekstu. I już mój ostatni pomysł dla Was na rewelacyjne readingi. Proszę, zignorujcie hałas, to mój mąż rozbija makaron. Ostatni pomysł na readingi to będą voice changery. Myślę, że z voice changerami mogliście mieć już nieco do czynienia. Postanowiłam je dać, bo mimo wszystko mam wrażenie, że my wiemy, że one są, ale jakoś tak rzadko ich używamy. Więc pokażę Wam dzisiaj, jakiego ja używam i w jaki sposób najczęściej go używam. A jeśli będziecie mieli inne pomysły, to ja z chęcią o nich posłucham. Możecie wtedy się z nimi podzielić. Jeśli macie też fajne apki z voice changerem, które Wam się sprawdzają, też jak najbardziej, słuchajcie, wrzucajcie. Zróbmy z tego taką naprawdę fajną bazę wiedzy. Nie musicie opierać się tylko na tym, co ja Wam mówię. Ja używam akurat voice changera, który się nazywa, już Wam mówię, bo oczywiście ja nie pamiętam, Voice Plus. Mam go na tablecie. Stosowałam dotąd go głównie na zajęciach stacjonarnych. Jest bardzo fajny, dlatego że ma dużo różnych możliwości zamiany głosu. Są tutaj łącznie z Blade'em z Batmana, jest Darth Vader, jest jakiś taki Haunting, jest Alien, no, Jungle, DJ, Siren, Cricket. Naprawdę dużo fajnych słów. I co my robimy? Umawiamy się, jak czytamy nasz tekst. Zwykle też robię to jako follow-up, jako drugie przeczytanie tekstu. Kładę zwykle tablet na środku stołu i czytamy. Zwykle po zdaniu albo po krótkim fragmencie. Nagrywamy, a potem, kiedy już mamy nagrane, wspólnie sobie odtwarzamy, sprawdzamy, tam zmieniamy odpowiednie kawałki. Zdarzało mi się też robić tak, że na przykład dzieliłam na grupy, oni mieli sobie zdecydować i zrobić z tego jakiś taki fajny miks, fajną mieszankę tego, w jaki sposób <laughs> uda im się nagrać tekst. Wtedy nagle się okazuje, że wszyscy wtedy chcą czytać.
Niesamowita sprawa tak naprawdę. Te apki są zawsze bardzo proste, proste w obsłudze, więc koniecznie wykorzystajcie. Nie wypróbowałam tego pomysłu w wersji online, jeszcze nie miałam pomysłu, jak to zrobić, chociaż mam poczucie, że dałoby się, ale jeszcze nie przyszedł na niego czas. Więc jeśli Wy próbowaliście albo macie jakieś narzędzie, które się do tego świetnie nadaje, to też koniecznie zostawcie informację w komentarzu, dajcie znać, co by to takiego mogło być i w jaki sposób fajnie wykorzystujecie Voice Changer na swoich zajęciach z readingów. Mam nadzieję, że moje pomysły Wam się chociaż trochę spodobały. Ja jestem naprawdę wielką fanką czytania z dzieciakami, robienia tego na różne sposoby, a nie tylko siedzenie przy stole i jechanie linijką za linijką. Śmiało wykorzystujcie wszystko to, co tutaj jest. Mam <laughs> nadzieję, że wasi uczniowie pokochają te pomysły. Ja Was natomiast zapraszam na kolejnego live'a, kolejny live, który będzie o flashcardach. Flashcardowy zawrót głowy, pomysły na gry i zabawy z kartami obrazkowymi. Będzie mocniej pod przedszkolaki i young learners, taki young learners w klasach 1-3. Więc jeśli uczycie taką grupę wiekową, to koniecznie zapiszcie sobie tę datę w kalendarzu. Myślę, że będzie fajnie, pokażę Wam proste rzeczy, które mają dużą moc, ale nie wymagają dużo przygotowania. To jest ten mój największy patent. 26 kwietnia, czy będzie na żywo? Mam nadzieję, że tak. Jeśli nie, to ponownie na pewno dostaniecie wideo. I pamiętajcie, że dzisiejsze nagranie również możecie komentować. Będzie mi bardzo miło, jeśli dacie znać, że obejrzeliście i wytrzymaliście ze mną do końca, mimo że nie do końca było live. A ja na Wasze pytania odpowiem już zaraz po tym, jak sobie tego, nie live'a, tylko nagranie obejrzycie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że się spodobało. Trzymajcie się ciepło i zdrowo koniecznie. Nie łamcie się, bo ja tak czuję, że my już niedługo wrócimy do zajęć stacjonarnych. Więc pozdrawiam Was bardzo mocno i do zobaczenia 26 kwietnia na kolejnym live'ie. Cześć!